Że jest to jedna z moich ulubionych imprez. Ona jest po prostu ładna, ona jest ciekawa. Stoiska z roku na rok są coraz ciekawsze, wystawcy coraz pilniej, coraz konkretniej przygotowywują się do tej ekspozycji i widać, że wkładają bardzo dużo pracy w przygotowanie swojej ekspozycji, w prezentację swoich produktów. Więc te targi są po prostu ładne. Przez te jedenaście lat zmieniała się, zmieniały się mody, zmieniały się trendy, zmieniał się charakter wystawy. Ekspozycję troszkę umownie podzieliliśmy na kilka stref, tak żeby ułatwić poruszanie się i żeby ułatwić oglądanie, poszukiwanie tego, co się szuka. W tym roku główny nacisk kładziemy na opakowania ekologiczne, czyli ta strefa EcoPack. To myślę, że ten trend i ta część ekspozycji będzie się rozwijała jeszcze w kolejnych latach, bo to widać, że to jest po prostu rzecz, która jest szalenie w tej chwili poszukiwana, jest na czasie. To jest właśnie to, czego wszyscy poszukujemy.
Do roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego będzie zakaz produkcji opakowań jednorazowych, czyli sztućców, słomek do napojów, kubków z tworzyw sztucznych. Dlatego przestawiamy produkcję na materiały bardziej przyjazne środowisku, jakim jest papier, czysta celuloza i materiały biodegradowalne na bazie skrobi ziemniaczanej.
Podczas strefy warsztatowej Rekopol Organizacja Odzysku prowadzi, prowadziła warsztaty dotyczące ekodesignu opakowań. Poruszamy ten temat, ponieważ Unia Europejska wprowadziła w zeszłym roku pakiet gospodarki o obiegu zamkniętym oraz pracuje nad kolejnymi dyrektywami, które mają na celu zwiększenie odpowiedzialności producentów i przedsiębiorców za produkty wprowadzane na rynek. Ponieważ nowe prawo zacznie nas dotyczyć za rok, dwa, kalendarz transpozycyjny już trwa, przedsiębiorcy już dzisiaj muszą dowiedzieć się, jakim wymaganiom będą musieli sprostać w najbliższych latach, aby ich opakowania mogły trafić na rynek już w przyszłym roku, a niektóre warunki będą do spełnienia od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Nasza firma, Biuro Inżynierskie I E C, zaprezentowała na targach stację do paletyzacji lekkich opakowań ProPack w wersji jeden trzy. Innowacyjność rozwiązania polega na tym, że wykorzystujemy robota współpracującego firmy Universal Robot, tak zwanego Cobota, w połączeniu ze skanerami bezpieczeństwa, co pozwala na bezpieczną pracę robota z człowiekiem. Sposób paletyzacji konfigurowany jest na panelu Siemensa z interfejsem graficznym, dzięki któremu możemy w prosty sposób zapisywać referencje dla różnych pudełek i różnych ułożeń dla, na paletach euro i paletach przemysłowych.
Jesteśmy firma Plastixia z Litwy. Przedstawiamy tutaj opakowania petowe na rozmaite produkty, które jest zgodne do używania na kosmetyki, produkty chemiczne, żywność i także produkty alkoholowe. Planujemy kierować swoją ofertę do małych i średnich firm. Jako widzimy bardzo dużo swojego potencjału wykonywać takie może mniejsze partie produkcyjne w, dla opakowań kolorowych, także na premium look koloranty, które także rozwijamy z naszymi dostawcami masterbatchów. Mamy już dziewiętnaście lat doświadczenia i bardzo cieszymy się targami, bo już uczestniczymy drugi rok tutaj. Bardzo jest intensywne, dużo wizytorów. Bardzo cieszymy się, że to jest takie krót, najkrótsze targi, który, w których uczestniczymy. To zdarza mi się, wracamy do domu nie bardzo zmęczone, ale zachwycone.
Jesteśmy polskim producentem urządzeń konfekcjonujących. Produkujemy urządzenia głównie dla branży kosmetycznej i chemicznej. Produkujemy urządzenia do dozowania, zamykania, etykietowania. Dostarczamy różne z uniwersalne linie dozujące pod różne kształty opakowań, pod różne zamknięcia. I na tej edycji targów przedstawiamy uniwersalny robot zakręcający do różnych zamknięć, dzięki któremu nasi klienci mogą w łatwy sposób przezbroić się z jednego formatu na drugi. E, Obecna edycja targów e, pokazuje nam coraz większe zainteresowanie klientów, jeżeli chodzi o różnorodność opakowań, które chcą stosować klienci w swoim przemyśle.
Cieszymy się, iż po raz ósmy mamy przyjemność gościć tak wielu zdolnych, młodych projektantów w strefie studenta. Tegoroczny konkurs wzbudził ogromne zainteresowanie, a my otrzymaliśmy rekordową liczbę zgłoszeń. Mogę zdradzić, że napłynęło do nas blisko sto fantastycznych projektów opakowań. E, Mogę również e, zdradzić, że jury nie miało łatwego zadania i aby wybrać tą szczęśliwą piętnastkę, która tutaj na targach e, mogła zaprezentować swoje opakowania, musieli mocno, mocno się napracować i dużo, dużo czasu na to poświęcili.
Za projekt opakowania w kategorii Wrażenie pierwsze miejsce zajął pan Bartosz Świątkowski.
Za projekt w kategorii szata graficzna pierwsze miejsce zdobył Mikołaj Chrostowski. Za projekt opakowania w kategorii funkcjonalność i forma pierwsze miejsce zdobyła Natalia Płoskonka.
Projekty są świetne, są ciekawe, są kreatywne i mamy nadzieję, że naprawdę traficie do przemysłu, do, do branży z, z tymi projektami. I my ze swojej strony, my jako organizatorzy targów Packaging Innovation, firma Targi w Krakowie, my jesteśmy w Warszawie, ale jesteśmy firmą z Krakowa, my serdecznie Wam gratulujemy, trzymamy za Was kciuki i życzymy Wam dalszego rozwoju i, i fajnych pomysłów na przyszłość.
Wyróżniacie się ogromnym zaangażowaniem, potrzebą, może to nawet chyba nie nadużycie, potrzebą zmiany świata, patrzenia na świat, odbierania tego świata po nowemu. I życzę wam w tym dalszych, że tak powiem, sukcesów.
Targi Packaging Innovations to wydarzenie branżowe. Swoją ofertę prezentuje tutaj bardzo wiele firm z Polski, jak również z zagranicy. Jest to więc doskonała okazja dla młodych projektantów, aby właśnie tutaj nawiązać pierwsze kontakty biznesowe, aby skonsultować swoje pomysły z ekspertami z branży i przede wszystkim, aby wymienić się swoim doświadczeniem.